Dębiczanie nie zapominają, pamiętają o historii. Obchody Dnia Polskiego Państwa Podziemnego rozpoczęła uroczysta msza święta w intencji Ojczyzny. W kościele pod wezwaniem świętej Jadwigi spotkali się mieszkańcy, władze miasta i powiatu, parlamentarzyści, służby mundurowe oraz poczty sztandarowe.
Rozpoczynając sprawowanie Najświętszej Ofiary w postawie wdzięczności, chcemy stanąć wobec tych, który, którzy umierali za wolność naszej Ojczyzny, ale też stanąć w postawie odpowiedzialności za wolność, która jest darem. W czasie tej mszy świętej modlimy się z okazji Dnia Państw, Polskiego Państwa Podziemnego za tych, którzy oddali życie, za tych, którzy przelali swoją krew dla dobra naszej Ojczyzny.
Dziękujmy Bogu dzisiaj również i za tych ludzi, którzy stworzyli takie, a nie inne struktury, których, jak historia ocenia, wcześniej nie było i później też się nie pojawiły, a przyczyniły się do tego, że państwo polskie mogło odzyskać swoją wolność i suwerenność, mogło stanąć na własnych nogach.
Dalsza część dębickich uroczystości religijno-patriotycznych z okazji osiemdziesiątej czwartej rocznicy powstania Polskiego Państwa Podziemnego miała miejsce pod budynkiem Miejskiego Zarządu Oświaty. Odśpiewano hymn państwowy oraz złożono kwiaty pod tablicą upamiętniającą bohaterów.
Szanowni mieszkańcy Dębicy, wiemy, że w wyniku wypadku drogowego zginęło dwóch mieszkańców miasta Dębica, dlatego w tym roku obchody Polskiego Państwa Podziemnego są ograniczone, nie było orkiestry, ale wspólną modlitwą uczciliśmy pamięć tych wszystkich osób, które poległy za naszą ojczyznę.
Dzisiaj obchodzimy Dzień Polskiego Państwa Podziemnego. Święto obchodzone corocznie dwudziestego siódmego września w rocznicę utworzenia struktur wojskowych Polskiego Państwa Podziemnego, bo te struktury wojskowe tworzyła Służba Zwycięstwu Polski, Związek Walki Zbrojnej i Armia Krajowa. Natomiast nie zapominamy o tym nurcie cywilnym tworzonym przez władze Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie, przez prezydenta, rząd na uchodźstwie, a także przez delegaturę rządu na kraj i departamenty, które były namiastką ministerstw. To wielki wysiłek społeczeństwa polskiego, który w dobie okupacji stworzył no, niezwykłe struktury Polski Podziemnej. Jak pisał Stanisław Baliński, jeden z działaczy Polski Podziemnej, naszym światłem, co płonie z daleka, jest nasze prawo i prawo człowieka i o to prawo, o prawo do samostanowienia, o prawa obywateli Rzeczypospolitej walczyli działacze Polski Podziemnej.
W strukturach Polskiego Państwa Podziemnego w czasie Ostatniej wojny działali również nauczyciele szkoły, szkoły męskiej, Dębickiego Gimnazjum, prowadząc tajne nauczanie na poziomie podstawowym i na poziomie średnim. Jest to jedna z ważniejszych dat związanych z naszą historią, o której powinniśmy pamiętać, nie tylko my nauczyciele, ale przede wszystkim młode pokolenie.
Kolejne spotkanie w ramach obchodów już w czwartek dwudziestego ósmego września. Wydarzenia towarzyszące, konferencja popularno-naukowa Dębickie Dziedzictwo Irredenty oraz otwarcie wystawy Dębica Walcząca tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden.